Albo trochę bardzo.
O! Yo, yo.
Przed majkiem staję zaraz, wszystkie pomysły naraz. Mam ochotę rozpierdalać.
Fresh, fresh.
Moja zajawka, moje linijki. Wiem, że chcesz jeszcze nawiki. Suko to moje nawyki. Lubię stawiać wykrzykniki. Ta, chcę te wyniki. I nie liczę się z nikim. Kiedy ci naleję, to wypij. Kiedy nagram, puść przez głośniki. Nowy zamiar, nowa intencja. Dobry beat, to mnie nakręca. Już ustawiona latencja. Ta treść to świeża esencja. Ta, ja czuję ten potencjał. Ha! Bitu morderca, to nowa koncepcja, wiesz?
Fresh, fresh.
Nowy bajer, nowy gadżet. Sprawdź, jak to włażę. Jeszcze więcej wam pokażę. Na ciele tatuaże. Mówią coś tam, że przeginam, ta. Ja tylko tempa się trzymam. Jestem jak maszyna, ta właśnie. Czuję się na siłach, rap teraz grami. Emeude już za sterami. Mikrofon zaraz się zapali.
Durał odpala dynamit.
Odświeżam was, ja jebana miętówka, lubi się te słówka. Strzelam jak dubeltówka, double speed na kreskówkach. A tu fresh, dawaj cash, zrób z tym co chcesz. Nowa idea, daję ci to teraz. Dokonuję przyspieszenia. Cztery pory roku to dalej się nie zmienia. Świeże pomysły doceniaj. Może kiedyś wyjdę z podziemia. Mówię siema, trzęsie się ziemia. Wyciągam zawleczkę, znowu będzie niebezpiecznie. Wybuchowo, a nie śmiesznie. Przechodzą się dreszcze. Durał na bicie nareszcie, świeżość na mieście, powiedz reszcie. Nowy produkt, masz tu dowód, wiesz.
Fresh, fresh.
Dawca nowego nałogu, weź się nie pogub. Mam ochotę na coś nowego, coś szalonego, zupełnie innego. Ta, o kurczę, ile tu tego, 19 stylu Elo, 32, nowe wersy, nie ma tu przerwy, jadę bez przerwy, łapią cię nerwy.
Tego, elo.
Durał nie ma
Umiaru. Nie za umiaru, yo.
Yo, raz, raz, To jest fresh, fresh, 2, 0, 1, 6, ty, I...
Fresh, fresh. Fresh. Fresh, fresh.
Tak, to właśnie stary ty. Jedziemy dalej? Jedziemy dalej oczywiście.